22 maja odbyły się pierwsze oławskie konfrontacje młodych akordeonistów. Dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia im. Jadwigi Szajny-Lewandowskiej był pozytywnie zaskoczony dużą ilością chętnych i wysokim poziomem, jaki prezentowali. Damian Drzewiec krótkim koncertem rozpoczął uroczyste ogłoszenie wyników, które odbyło się w auli Liceum Ogólnokształcącego nr 1. W konfrontacjach wzięło udział 38 solistów oraz 9 zespołów akordeonowych.
Brawo, brawo. Przyjechali do nas uczestnicy, że tak powiem, od morza do polskich gór, z najdalszych, najdalszych okolic Polski. A muszę Państwu powiedzieć, że impreza nie była w żaden sposób reklamowana. Rozeszła się, tak potocznie mówiąc, pocztą pantoflową. Także no, mam nadzieję, że w przyszłym roku Powtórzymy już, będą drugie konfrontacje, ponieważ no, z naszych obserwacji pierwsze konfrontacje cieszą się, albo już można powiedzieć w czasie przeszłym cieszyły się bardzo, bardzo dużym zainteresowaniem.
Było mi niezmiernie przyjemnie pracować, przewodniczyć takiemu zacnemu jury, w którym, proszę mi wierzyć, nie było ani jednej kłótni, ani jednego sporu co do tego, czy ktoś grał dobrze, czy ktoś grał źle. Oceny Państwo dostaniecie. Każdy z uczniów otrzyma średnią punktów, którą jury przyznało każdemu z uczestników. Będzie można skonsultować z każdym z jurorów, przynajmniej ze mną. Ja robiłem notatki. Zapraszam. Podpisuję się pod każdym ze swoich punktów, gdyby były wątpliwości oczywiście. Proszę Państwa, bardzo dziękujemy Panu Dyrektorowi za zorganizowanie takiej imprezy. Uważam, że pierwsza, na pewno nie ostatnia, bo ja tu wrócę, jeżeli mnie zaprosi. Chciałbym, żeby tego rodzaju imprezy były przynajmniej raz w roku. Chciałbym, żeby tego rodzaju imprezy, powiedziałbym nawet w rodzinnej, sympatycznej atmosferze, były kontynuowane, ponieważ takich, powiedziałbym, suchych, trudnych konkursów chyba nie wszyscy chcielibyśmy. Chcielibyśmy, żeby to wszystko, co się dzieje na takich spotkaniach, konfrontacjach w tym wypadku, było przez nas wszystkich bardzo mile wspominane. Chciałbym podkreślić jedną rzecz, że w każdej z kategorii nie mieliśmy wątpliwości co do nagrodzonych i wyróżnionych uczestników, ponieważ to, co już pan dyrektor powiedział, nie dość, że dużo uczestników jak na pierwsze konfrontacje, to jeszcze ich jakość wcale nie odbiegała. Poziom, uważam, i tak jak wszyscy jurorzy uważali, był bardzo wysoki. Już nie jest tak, że jak już małe dziecko, to prościutka piosenka, utwory były wyszukane, utwory były zróżnicowane. Poziom wykonawczy był, uważam, na bardzo wysokim poziomie i dlatego też takie oceny. Rozpoczniemy od kategorii pierwszej. Tak. W kategorii pierwszej trzecie miejsce jury postanowiło przyznać Jakubowi Kowalskiemu z PSM pierwszego stopnia w Myśliborzu. Nie ma miejsc ex aequo. Dlatego nagrodę drugą przyznano Katarzynie Jachym z Gminnej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kluczborku. Gratulujemy. Tak, właśnie Karolina dowiedziała się, że będzie uczestniczyła w koncercie laureatów.
W kategorii drugiej jury postanowiło przyznać dwa równorzędne trzecie miejsca. Trzecie miejsce dla Olafa Kotwickiego z SM pierwszego stopnia we Wrocławiu. Równorzędne trzecie miejsce ex aequo dla Kacpra Zalewskiego z PSM w Myśliborzu. W kategorii jest jedno drugie miejsce dla uczennicy z PSM pierwszego stopnia w Lubinie, Aleksandra Merena. Pierwsze miejsce w kategorii drugiej powędruje do uczennicy z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Zabrzu, Magdalena Oko. Gratuluję. Proszę Państwa, muszę coś powiedzieć, bo nie wytrzymam. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale w pierwszej i w drugiej kategorii pierwsze i drugie miejsca przyznano dla uczennic. Panowie, proszę, poćwiczcie.
Proszę Państwa, to była kategoria pierwsza i druga. Kategoria trzecia, zespoły akordeonowe. Trzecie miejsce ex aequo. Kwartet akordeonowy PSM pierwszego stopnia w Lubinie. Zapraszamy wszystkich. Zespół, który ma dwóch kierowników. Tak, proszę się podzielić. Tak. Trzecie miejsce w kategorii trzeciej ex aequo. PSM pierwszego stopnia w Wieluniu i z tej szkoły Art Duo. Państwo słyszeli. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale chyba tak. Dziewczętom ciąg dalszy. Gminna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kluczborku. Duet akordeonowy, nagroda druga. Proszę Państwa, mówiłem Państwu o tym bardzo wysokim poziomie konfrontacji i chcę powiedzieć, że w kategorii trzeciej przyznano dwie pierwsze równorzędne nagrody dla duetu akordeonowego ze Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia we Wrocławiu. Równorzędna pierwsza nagroda w kategorii trzeciej dla zespołu akordeonowego z PSM pierwszego stopnia w Sieradzu. Państwo usłyszeli, oni grają na samym końcu.
Proszę Państwa, szczerze i serdecznie gratuluję wszystkim laureatom, ale jeszcze chyba mocniej gratuluję tym, którzy zaszczycili swoją obecnością. Mówię o uczestnikach. Chcę powiedzieć, że tutaj nie ma przegranych. Przegrani zostali u Was w szkołach. Ci, którym się albo nie chce, albo nie chciało. Tutaj są sami zwycięzcy. Ci, którzy nie wygrali w tym roku, zapraszamy za rok. Może za rok się uda, będzie lepiej. Szczerze i serdecznie gratuluję i dziękuję. Kłaniam się.
A szczególne podziękowanie chciałbym, drodzy Państwo, bo zawsze te osoby są nigdy niewidoczne. Praktycznie zrobili czarną robotę, a nikt o nich nie mówi. Myślę, że to są, drodzy uczniowie, wasi mistrzowie, nauczyciele, którzy przygotowali was. Całe szczęście, że nie spędzacie czasu przed komputerem, tylko również poświęcacie ten czas na instrument, a to naprawdę jest wielka wartość w obecnych czasach, w dobie elektroniki, że kontynuujecie ten piękny instrument, który jeszcze jest, uwaga, nie do końca odkryty. Ma pełne możliwości i mam nadzieję, że kompozytorzy na ten instrument jeszcze ukażą nam, co można z tego instrumentu wydobyć. Także jeszcze raz życzę bardzo serdecznie wszystkim szczęśliwej podróży. Wracajcie do domu szczęśliwi i zapraszamy już Was w przyszłym roku. A ja czekam również na propozycje z Waszej strony na wspólne wykonanie przyszłego rocznego utworu na orkiestrę akordeonową. Kto wymyśli jakiś ciekawy pomysł, także propozycje czekamy. Myślcie i mailujcie do nas.